Zaskakujące doniesienia z domu Izabelli Krzan. Chodzi o jej mamę. Nie dam rady. Izabella Krzan, 27 litrów, to polska modelka, Miss Polonia 2016 i prezenterka telewizyjna. Gwiazda TVP ostatnimi czasy coraz bardziej otwiera się na temat macierzyństwa, a teraz po mediach rozniosły się zaskakujące doniesienia z domu Krzan. Chodzi o jej mamę i o to, co powiedziała w rozmowie z dziennikarzami. Fani od razu zwrócili na to uwagę. Izabella Krzan to jedna z najpopularniejszych gwiazd TVP. Młoda prezenterka, modelka, pojawia się w kilku hitowych programach, w tym w Pytaniu na śniadanie. Głośno także o jej życiu prywatnym. Niedawno Krzan ponownie poruszyła w rozmowie z dziennikarzami temat macierzyństwa. Twoje Imperium zapytało ją, jak mama zapatruje się na macierzyństwo córki. Czy ją zachęca do posiadania dzieci? Kropka. Izabella Krzan odpowiedziała wprost, że mama odradza jej planowanie potomstwa. Po tym, jak wyjaśniła powody takich słów pani Bożeny, internauci od razu zwrócili uwagę na jeden szczegół. Doniesienia mediów są zaskakujące. Zaskakujące doniesienia z domu Izabelli Krzan. Chodzi o jej mamę. Nie dam rady. Okazuje się, że mama Izabelli Krzan nie doradza jej posiadania dzieci, bo nie dałaby rady zająć się kolejnym maleństwem. Pani Bożena, mama Krzan, jest bowiem już babcią. Niedługo starszy brat Izabelli zostanie ojcem, więc kobieta powita znów wnuka. Mama wprost mi powtarza, Iza, nie planuj teraz dzieci, bo ja mam już dwa maluchy i nie dam rady zająć się kolejnym, powiedziała Izabella Krzan w Twoim Imperium, cytując mamę. Tymczasem fani w mediach społecznościowych i na portalach plotkarskich zwrócili uwagę, że słowa prezenterki wskazują na jeden zaskakujący proceder. Myślałam, że to rodzice wychowują dzieci, babcia zajmuje się wnukami zamiast rodziców? Rozumiem od czasu do czasu, ale cały czas? Wow, czytamy w komentarzach. Izabella Krzan faktycznie wypowiedziała się w dość niefortunny sposób, choć zapewne chodziło jej jedynie o pomoc przy dzieciach. Myślicie, że będzie z tego afera? Dajcie znać, co myślicie.